Hi.
Świat nie jest idealny, a atrakcje turystyczne nie muszą zachwycać każdego. Pokażemy Ci rzeczywistość bez sztucznego zachwytu. Podróż zaczyna się od marzeń.
Idziemy na Pumpkin Farm, czyli na farmę dyń. E, zrobić zdjęcia, wziąć dynię, wybrać własną dynię, popatrzeć na zwierzątka i generalnie spędzić miło nasz dzień, jesienny dzień.
Before we get out there. All right. So when you're
Mam wrażenie, że nieważne co zrobisz z pumpkin patch, jeżeli postawisz dynię i traktor, to już i tak jest perfekt. Gdzie teraz idziemy?
Idziemy do labiryntu z kukurydzy i postaramy się tam nie zgubić.
Więc jak nigdy nie zobaczyliście tego filmu, to znaczy, że się zgubiłyśmy. Ale jak go oglądacie, to jesteśmy bezpieczne. Okej, wchodzimy do labiryntu, ale nie jest tak źle, bo jest napisane, że w każdy czwartek wysyłają tutaj ekipę ratunkową, żeby wyciągnąć tych, którzy się zgubili. A że jest czwartek, to możemy w najgorszym przypadku będziemy tu tylko tydzień. Polecam generalnie wziąć kalosze na taką oto wycieczkę.
Znalazłam wyjście! Nareszcie!
Zajęło nam to jakieś piętnaście do dwudziestu minut, ale udało się, jesteśmy. Widać wyjście. A czy ty wybrałaś już perfekcyjną dynię?
Jeszcze nie, dalej szukam. Ale generalnie w cenie biletu możemy sobie wziąć jedną dynię, jakąkolwiek chcemy. A powiedzieli, jeśli możesz unieść, możesz ją wziąć. Ale dynie są mega ciężkie, więc zobaczymy, jak to nam pójdzie.
Jak widzicie, jest tutaj z czego wybierać. Więc ja wybrałam taką dynię. To jest trochę nieoczywiste, bo jest zielona, ale właśnie to mi się w niej najbardziej podoba. Ma trochę pomarańczowego, trochę zielonego. Jest nieduża, jest perfekt. Trochę brudna.
Ubłocono.
To się umyje.
A ja wybrałam całkowicie klasyczną, pomarańczową, małą dynię. Jest trochę ciężka, nie jest aż tak mała, ale w porównaniu do tych, które tu są, jest jedną z najmniejszych. Jej!
Boże, jakie wysokie słoneczniki.
Tak, ale jesteśmy już po sezonie słoneczników, bo ta farma działa praktycznie cały rok i najpierw są słoneczniki, jak słoneczniki się kończą, to od razu otwierają się dynie, a, a potem na wiosnę chyba są jakieś jabłka i berries i tego typu rzeczy. Więc fajne wykorzystanie farmy, trochę komercyjne, ale z drugiej strony mega fajna rzecz. Podoba mi się.
My teraz idziemy z powrotem, ale to jeszcze nie jest koniec atrakcji, które można na tej farmie znaleźć. Następnym punktem naszej wycieczki jest market, bo tutaj koło farmy jest również wielki market, w którym można kupić wyroby oraz rzeczy, które się tutaj uprawia.
Dokładnie, więc idziemy kupić sobie świeże warzywka prosto z farmy.
Jej! To jest żurawina. Generalnie Kanada jest największym producentem żurawiny na świecie.
Baby dynia. Kura.
Kła!
Hi, kura.
Hej, więc już zrobiliśmy zakupy na markecie i teraz idziemy do ostatniego punktu, który oni tutaj oferują, czyli oni też mają swoją winiarnię. I idziemy zobaczyć, jakie wina sprzedają.
Let's go. Bardzo ładne, klimatyczne miejsce, a my jesteśmy mega brudne, a tutaj tak ładnie i luksusowo. Fantastycznie. Bardzo ładne miejsce, ale...
Ale żadna z nas się nie zna na winach, ani fanką win nie jest. A że tu są tylko takie fancy pro wina, to uznałyśmy, że to nie dla nas.
Okej, i w sumie chyba to koniec naszych atrakcji na farmie dyń. Generalnie jest to jedna z moich ulubionych e, activity jesiennych, typu super extra wholesome i tak dalej. Więc jeżeli podobało Wam się na naszej pumpkin farm, obserwujcie, followujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym filmie.